Warren Buffett 24% rok do roku przez 50 lat. Joel Greenblatt 50% rok do roku przez 20 lat. Peter Lynch 30% rok do roku przez 13 lat. Ci inwestorzy reprezentują najskuteczniejsze wyniki w historii inwestowania. Przestań szukać i poznaj strategię ludzi, którzy naprawdę dorobili się dzięki rynkowi. Podręcznik Strategii Inwestycyjnych Mistrzów pomoże Ci w końcu opracować strategię oraz wybrać odpowiednie spółki. Zastosuj tajniki prawdziwych tytanów giełdy i w końcu zacznij zarabiać. Dla finansowej edukacji.
Witam, dzisiaj postaram się mówić temat bessy i to, co ostatnio tak naprawdę zastanawiało mnie, jeżeli chodzi o cykle i kryzysy. Oczywiście mówiłem o firmach, które można posiadać na zawsze i to jest fakt, natomiast są okresy, kiedy cykl się zmienia i jakąś pozycję defensywną należy mieć i to jest istotne. Oczywiście nie trzeba jej mieć, natomiast ona nam zwiększy stopę zwrotu i to jest najistotniejsze dla nas, tak? Ta stopa zwrotu w długim terminie. Buffett nigdy nie było takiej sytuacji, żeby w ogóle nie miał żadnych akcji, natomiast wchodził w te takie defensywne aktywa, które zwiększały jego możliwość wejścia w przyszłym cyklu. No i tak analizując rynek, ale nie tylko, można stwierdzić, że marzec nie był końcem hossy, nie był typową bessą. To wynika przede wszystkim z tego, o czym już kiedyś mówiłem. Bessa po pierwsze ma spadek na poziomie 20%, ten spadek z marca wynosił ponad 30% na S&P. Natomiast należy pamiętać o jednej rzeczy, że on był zbyt szybki, to odbicie było zbyt szybkie i nie można go uznać za bessę, więc technicznie była to bessa, natomiast w rzeczywistości tej bessy nie było. Co to w praktyce oznacza? Prawdopodobnie my jesteśmy obecnie w późnej fazie hossy. To nie znaczy, że należy wychodzić z rynku, natomiast sam fakt, że jesteśmy w tej późnej fazie hossy, mówi nam o jednej rzeczy. Nie powinniśmy grać za wszystko, w szczególności powinniśmy zwrócić na jedną uwagę, o której za chwilę powiem. Natomiast późna faza hossy nie jest wcale niczym złym, ponieważ to jest okres, drugi okres, kiedy się zarabia największe pieniądze, tak? Pierwszym okresem jest okres odbicia od korekty czy bessy, a drugi okres największych zarobków to jest okres euforii, czyli przejście rynku optymistycznego do rynku euforycznego, który kończy się bessą.
Uważam, mogę się mylić, uważam, że obecnie trwa 12 rok hossy, najdłuższej, jednej z dłuższej w historii, ale o ile nie najdłuższej, takiej rzeczywistej, która była przedłużona przez Fed. I ona się przerodzi w rynek niedźwiedzia prędzej czy później. Natomiast to nie będzie super kryzys. A rynek niedźwiedzia będzie polegał na tym, połączy się wiele zdarzeń ze sobą. On będzie polegał na tym, że wiele firm, w szczególności firmy, tutaj należy obserwować tą sytuację, w szczególności firmy tak zwane value, które są polecane przez wielu guru, one przestaną być tak fajne, jak teraz się może to wydawać. Dużo osób tutaj ze środowiska polskich inwestorów mówi o firmach value, o tym, że one zaczęły odbijać, że to jest początek nowej hossy. Uważam, że tak nie jest, że to jest bull trap, pułapka na byki, ponieważ w późnym etapie hossy nie ma możliwości, żeby firmy w sposób naturalny, tak zwane firmy value, w szczególności te małe i średnie, dawały lepszy performance od firm, które są duże i płynne i to są spółki typu growth, technologiczne, ale nie tylko, bo dużo osób uważa, że firmy technologiczne są tylko firmami growth. Nie, to jest bzdura. Mówię o pewnej dynamice wzrostu zysków oraz o pewnej specyfice firmy. Już wielokrotnie omawiałem jakby temat firm value i growth, jak to można dzielić, czy to w ogóle ma sens. Buffett mówi, że nie ma, ale ja tutaj na właśnie z powodu, że omawiam ten temat na filmie, to będę używał tej terminologii value i growth. Value jest sensowne w pewnym etapie hossy, natomiast obecnie nie. To odbicie jest fałszywym odbiciem, oczywiście. Tutaj wiele rzeczy, wiele czynników może za tym iść. Ja uważam, że to jest fałszywe odbicie, które wynika z tego, że hossa nigdy nie jest miarodajna, nigdy nie jest jednostronna. Zawsze pojawiają się tak zwane ślepe odbicia. Historycznie one już się pojawiały. Wielokrotnie, nawet po 2009 roku mieliśmy takie okresy nawet wielomiesięczne, kiedy to spółki, ta cała, można powiedzieć, część tak zwanego value, czyli firm z tradycyjnej ekonomii, radziła sobie lepiej od growth i wszyscy uważali, tak w szczególności ci wielcy zwolennicy firm z tradycyjnej ekonomii, że to jest już początek nowej hossy, ale ona była gaszona. Może być podobnie. Nie musi tak być, może być podobnie. Uważam, że na późny etap hossy najlepszym rozwiązaniem będą uczciwie wycenione firmy duże, to jest najważniejsze, duże firmy growth, które posiadają dużą płynność. Najlepiej, żeby to były firmy o kapitalizacji enterprise value powyżej 40 miliardów, 50, niektórzy mówią, że nawet powyżej 100 miliardów. Tam jest największa płynność. Jak mamy ten majątek enterprise value powyżej 100 miliardów, wtedy jesteśmy najbezpieczniejsi, jeżeli chodzi o tą płynność. I dlaczego mówię o tej płynności? Ponieważ w początku rynku niedźwiedzia, który nie musi być stromy, nie musi być super kryzysem, on może być długi, żmudny. Mówiąc długi, mam na myśli rok, dwa, nawet trzy, raczej rok, dwa.
Inwestorzy nie wytrzymają tej presji, tego ciśnienia psychologicznego i co się wtedy dzieje? Banki wstrzymują swoją akcję kredytową, to nawiasem mówiąc też może doprowadzić do pęknięcia bańki na nieruchomościach. Wstrzymają delikatnie tą płynność wynikającą z dostarczania kredytu i firmy z tradycyjnej ekonomii, one najbardziej na tym tracą. Dlaczego? Bo ponieważ mają niższą marżę, zazwyczaj są dużo mniejsze od firm growth, wystarczy sobie porównać. Dodatkowo zazwyczaj mają większe zadłużenie od firm growth i mają niższy, ta marża jest w szczególności istotna, marża operacyjna, ale też również marża netto, czyli stosunek zysku netto do przychodów, więc te czynniki powodują, że te firmy łatwiej będzie nam wyskoczyć z tego pociągu. Nie w całości, powinniśmy posiadać portfel, część akcji, które trzymamy praktycznie na zawsze, najlepszej jakości biznesy. Natomiast jeżeli pojawi się ten rynek niedźwiedzia, który może się pojawić od roku do 3 lat, jest to możliwe, wtedy my możemy łatwiej wyskoczyć z tego pociągu. Na czym będzie polegał ten kryzys płynnościowy? On będzie polegał na tym, że po prostu rynek przejdzie z optymizmu do euforii. To przejście nie musi być jakieś bardzo agresywne. Po prostu powoli przejdzie. Wtedy powinny sobie lepiej radzić spółki właśnie typu growth. Value też będzie trochę podbijało. Natomiast gdy dojdzie do rynku niedźwiedzia, czyli ta hossa zacznie się powoli kończyć, to nie oznacza końca rynku. Hossa i bessa jest naturalnym elementem. Wtedy płynność, w szczególności dla tych firm średnich value, ona zacznie znikać i my nie będziemy w stanie sprzedać swoich akcji po normalnej cenie, ponieważ u naszego brokera będzie różnica między ofertą sprzedażową ogromna, a między ofertą kupna. I na samej sprzedaży akcji, przy tym pierwszym, już pomijając w ogóle ich spadek wynikający z rynku niedźwiedzia, stracimy na samej tej różnicy wynikającej z braku płynności na tych akcjach, które zostaną ograniczone między innymi z tego powodu, że banki wstrzymają akcję kredytową. Ja nie mówię o superkryzysie, mówię o sytuacji, która jest naturalna. I te firmy value, one stracą najwięcej i wyjście z nich będzie dużo trudniejsze, dlatego powinniśmy, według mnie, trzymać się firm, dużych firm, płynnych growth. Oczywiście za uczciwe pieniądze, nie kupujmy bubli, czyli szukajmy firm najlepiej z niskim wskaźnikiem PEG, Price to Earning Growth. Najlepiej, żeby ta wycena w stylu Petera Lyncha była stosunkowo niska. Najlepiej z rosnącymi zyskami. Dodatkowo fajnie, żeby ta firma miała bardzo wysoką marżę netto. Musi mieć niski dług stosunkowo, poniżej najlepiej 100%, albo chociaż Dużą ilość gotówki w stosunku do tego długu, żeby ten dług nie stanowił jakiejś istotnej części majątku firmy, rosnące zyski, najlepiej może po jakiejś nawet korekcie. Dodatkowo taka firma, jeżeli na przykład ma wysoki PEG, ponieważ od stosunkowo niedawna stała się firmą growth, można zobaczyć cenę do zysku forward, można zobaczyć enterprise value do EBIT. Mamy wiele możliwości. One dodatkowo muszą mieć wysoką płynność stosunkowo, czyli ten current ratio powinien być powyżej jednego, tak? Zawsze, najlepiej, jeżeli tam jest ten margines bezpieczeństwa, o czym mówił Graham, czyli kupujemy firmę poniżej obecnej wartości w stosunku do jej wzrostu zysków i wtedy naprawdę będziemy zabezpieczeni. Natomiast trzymajmy się z dala od małych firm, w szczególności value, bo tam dojdzie do katastrofy i wszystkie osoby, które są teraz załadowane z powodu guru w małe firmy value, stracą prawdopodobnie niesamowite pieniądze. Dojdzie do niesamowitej rzezi, jeżeli chodzi o ten segment. Nie dojdzie do superkryzysu, natomiast ta płynność, ona zachwieje tym rynkiem. No i ten rynek niedźwiedzia, który przyjdzie na tych firmach typu value, które zaczęły odbijać, według mnie. Tutaj zaraz powiem, czy mogę się mylić, oczywiście, bo mogę i zaraz postaram się opisać, w jakim sytuacji mogę się mylić. Ten rynek, ta bessa, ona może być po prostu nawet takim trendem bocznym, delikatnie spadkowym i ona nie będzie agresywna z powodu dużej ilości kapitału na rynku i tak dalej. Więc ona może być długa, ale taka mozolna. To się zacznie, po prostu ten kapitał się przemieli. Dobre akcje też będą sobie całkiem dobrze radziły, ale większość mimo wszystko będzie traciła w tym okresie. My powinniśmy mieć pozycję defensywną, można bawić się w długoterminowe obligacje, ale ja polecam średnioterminową zapadalność ETF i EF, o którym już mówiłem już chyba dziesięciokrotnie, plus jakaś tam może być pozycja właśnie gotówkowa. Też należy pamiętać, żeby ta pozycja gotówkowa była głównie w tym ETF-ie lub jakichś pochodnych tego typu ETF-ów. Można to rozbić, jeżeli ktoś jest bardziej agresywny, długoterminowe obligacje. Tu jest wiele możliwości. Zabezpieczamy się z czasem. W ramach tej hossy trzymamy akcję, ponieważ musimy zarobić na wzroście euforycznym, dojścia do tej euforii. No i przeczekamy bessę. Ta bessa wzmocni naszą pozycję defensywną z powodu właśnie takiego scenariusza. No i potem jakie akcje należy kupować? W późnej fazie bessy, już na samym dnie, gdy wiadomo, nigdy nie trafimy w dołek, będzie można się zainteresować spółkami value, w szczególności małymi spółkami value, które sobie dobrze poradzą w tym kryzysie, będą skrajnie, skrajnie zdołowane, czyli to muszą być bardzo, bardzo silne firmy, średnie i małe value i wtedy będzie można zająć tam pozycję.
I znowu, jeżeli dojdzie do, ta hossa zacznie się znowu powtarzać, nastanie nowa hossa, te spółki value w początkowej fazie przez to, że one najbardziej straciły z powodu rynku niedźwiedzia, będą skrajnie tani i zaczną bardzo ładnie performować, odbijać. No i później znowu zamieniamy nasze firmy po iluś tam latach tej hossy, z tych value, do tego będziemy dokładali znowu firmy growth. No i cała strategia cyklu jest opanowana. Tutaj nie ma większej filozofii. Więc gdyby ktoś mnie pytał o moją radę, oczywiście to nie jest doradztwo inwestycyjne w rozumieniu ustawy, duże firmy growth, najlepiej po jakichś korektach, najlepiej racjonalnie wycenione, muszą być racjonalnie wycenione z dużą ilością gotówki, z wysoką marżą, stosunkowo niskim zadłużeniem w stosunku do wielkości gotówki, tym bardziej w stosunku do wzrostu zysków, wysoki wskaźnik rentowności z kapitału własnego, rzeczywisty oczywiście. I przeczekajmy to w tych firmach, bo nawet jeżeli się mylę, to jeżeli dobraliśmy firmy w odpowiedni sposób, nie stracicie Państwo dużo. Ja też nie stracę dużo. Natomiast jeżeli mam rację, a jesteście załadowani w firmy value, o których mówią wasi guru, stracicie prawie wszystko. Wiadomo, są akcje, które nie spadną do zera, natomiast powiem tak, ludzie sobie nie zdają sprawy, na czym może polegać ten nowy kryzys. On nie będzie tak dotkliwy, jak niektórzy mówią, super kryzys, super wojna. Nie. On będzie dotkliwy dla osób, które zaczęły wierzyć w ten paradygmat value. Value tak, ale podczas nowej hossy, nie teraz. Dużo osób się zapyta, dlaczego zmieniłem zdanie, jeżeli chodzi o to. Ja nigdy nie promowałem jakoś firm value. Jeżeli ktoś chce mieć value, to też jest ważne. O tym ja też często mówię. Ważne, żeby to nie była mała firma. Można posiadać value, ale i dużą firmę. Czyli jeżeli chcemy mieć ekspozycję na value, to ta firma powinna być powyżej 40-50 miliardów dolarów. Dojdzie do katastrofy, jeżeli tego nie przyjmiemy do swojej wiadomości. Oczywiście, jeżeli wytrzymamy ten okres zmienności na tych firmach value, ktoś uprze się, chce mieć małe firmy value i wytrzyma ten okres zmienności spowodowanym zmniejszeniem płynności ze względu na akcję kredytową banków, no jeżeli wytrzyma spadek na poziomie 60% dla portfela, no to okej. Ale pytanie, czy chcemy coś takiego przechodzić? Myślę, że nie. Myślę, że nie. Dlatego na razie warto trzymać się tych dużych firm growth i potem obserwować, co będzie dalej. Moje zdanie trochę zostało skorygowane z tego powodu, że czytałem bardzo ciekawe raporty i coraz bardziej przekonuje mnie to, że to wszystko jest pułapką na byki.
Po raz pierwszy coś takiego jest widać w historii, natomiast marzec prawdopodobnie nad dużym prawdopodobieństwem nie był okresem bessy rzeczywistej. Wszyscy się dziwią, dlaczego to było tak szybkie odbicie. No bo to była korekta. Nie przerwano hossy. Ta hossa stara nadal trwa. Te stare paliwo nadal ciągnie ten pociąg. No i miejmy nadzieję, że te paliwo się krótkoterminowo skończy, pociąg na chwilę się zatrzyma i wtedy my z tej pozycji powinniśmy sobie poradzić. To nie będzie super kryzys dla osób oczywiście osoby, które się słuchały wielu guru, może się to skończyć tragicznie. Natomiast jeżeli mój scenariusz by się nie sprawdził, to nic się strasznego nie stanie. Zostaniecie Państwo z dużymi firmami typu growth. Jeżeli dobrze je dobraliście, są stosunkowo dobrze wycenione do tych wskaźników, o których już wielokrotnie mówiłem. Strata będzie mała, co najwyżej nie zarobicie na niektórych firmach value. Ale potencjalny zysk do potencjalnego ryzyka, który może nastać dla Waszego portfela, idzie na korzyść dużych firm growth. Trzymajcie się ich, tak uważam, ponieważ śmierć zajrzy Wam w oczy i będzie za późno i myślę, że będzie warto wtedy kupować firmy value. Też parę osób się pytało, jakie firmy value wtedy kupować. Wtedy przejdziemy i się nad tym zastanowimy. Na razie trzymamy te firmy, dopóki nie nadejdzie rynek niedźwiedzia. Jeżeli on nadejdzie, keszujemy, bo tam jest wysoka płynność, wchodzimy w aktywa defensywne, przeczekujemy bessę, skupujemy akcje, które najbardziej straciły, które mają silną pozycję, trzymamy je pewien okres, potem dokonujemy roszady, kupujemy znowu firmy growth i jesteśmy no dużo, dużo, dużo do przodu. Zastanówcie się nad tym, naprawdę warto się nad tym zastanowić. Zachęcam do zapoznania się z cyklami oraz z tym, jak to się wszystko może zakończyć. Myślę, że więcej tematów na ten temat będzie poruszonych na kanale. Dzisiaj jest to taki wstęp, ale warto przemyśleć ten temat. Życzę udanych inwestycji, jeżeli ktoś jest zainteresowany strategiami, które pomogą w wycenie tych firm typu growth czy typu value. Zapraszam do zapoznania się z pracą strategii inwestycyjnej mistrzów na stronie finansowaedukacja.pl.